Spotkaliśmy się po to, żeby wyrazić solidarność z osobą, która zamiast otrzymać wsparcie od państwa i ochronę od policji, została przez nią brutalnie zaatakowana. To, że Margo aresztowano na 2 miesiące za to, że uszkodziła furgonetkę z obraźliwymi hasłami, muszę wam powiedzieć, że doczytałam, że nie zawsze wobec osób oskarżanych o gwałt czy o pedofilię stosuje się areszt. Stąd nie podoba nam się ta niewspółmierna reakcja. Margo chcą zastraszyć. Chcą zastraszyć nas. Chcą zastraszyć osoby LGBT+. Nie godzimy się na to. Mam też przekazać wam od rodziny Margo, że bardzo wam dziękuję, jej rodzina, za pomoc i wsparcie. Wszelkie wsparcie, jakie okazuje. Emocje i sytuacja, która teraz jest bardzo niepewna, no nie pozwala każdemu wystąpić publicznie, ale zobowiązałam się, że to podziękowanie przekażę.
Magdalena Młynarczyk.
I co to właściwie za protest?
Jest to spontaniczna, zrodzona zupełnie pod wpływem piątkowych wydarzeń w Warszawie, akcja solidarnościowa z Margo, która została w brutalny sposób aresztowana. Chcemy wyrazić sprzeciw wobec agresji władzy czy policji i wykorzystywania niewspółmiernych środków zabezpieczenia do zarzutów, jakie danej osobie się przedstawia. Istotne jest też to, że Margo, o czym nie wszyscy wiedzą, pochodzi z Koszalina, więc tym bardziej się solidaryzujemy jako z osobą, która pochodzi z naszego miasta, też tutaj działała, funkcjonowała, udzielała się na rzecz tej społeczności lokalnej. Spontanicznie skrzyknęliśmy się i chcemy przede wszystkim wyrazić tę solidarność z osobą, która źle została potraktowana przez państwo i nadal obawiamy się o jej los, ponieważ nie wiadomo i tego nie wie nawet jej adwokat, gdzie ona teraz przebywa. Chcemy bronić praw człowieka. Prawa człowieka przyrodzone są każdemu człowiekowi, bez względu na pochodzenie, narodowość, status majątkowy, tożsamość seksualną. Tak, zawsze, jeśli o to pan pyta, czy będziemy bronić praw człowieka i domagać się wolności i demokracji w swoim kraju, to tak, stoimy po stronie słabszych i po stronie mniejszości.
Jest mi przykro, ponieważ wczoraj w nocy pojawił się raport ze strony Rzecznika Praw Obywatelskich, jak zostało potraktowane 48 osób zaaresztowanych na co najmniej 24 godziny podczas łapanki policyjnej w Warszawie. To jest wstyd. To jest protest, który jest wyrazem solidarności z osobami, które należą do społeczności LGBT. Od kilkunastu dni mamy do czynienia ze zwiększonym napadem hejtu i agresji wobec osób homo i transseksualnych. Wydaje mi się, że te zachowania, które mają miejsce po stronie władz, jak i niestety ze strony przedstawicieli różnych służb, zwłaszcza w Warszawie, są działaniami, które w żadnym wypadku nie powinny mieć miejsca w państwie demokratycznym. Zacznijmy od tego, że Wszystko zaczęło się od tego, że na polskich ulicach pojawiła się nielegalnie, ponieważ sąd zabronił jazdy ciężarówce, która była operowana przez kierowcę z jednej z prawicowych fundacji. Niestety od tego się wszystko zaczęło. Jesteśmy tu, żeby wyrazić swoją solidarność z osobami ze społeczności LGBT. Nie są same, mają sojuszników w osobach heteroseksualnych, mają sojuszników ze strony władz miasta i jestem pewien, że Koszalin jest miastem tolerancyjnym i na pewno mają tu swoje bezpieczne miejsce do życia.
Wolność, równość, tolerancja! Wolność, równość, tolerancja! Proszę Państwa, ta władza, czyli reżim kaczystowski, potrzebuje wroga dla swojego istnienia. Społeczność LGBT+ nie jest pierwsza na jego liście. Po kolei wrogami byli wykształciuchy, gorszy sort, uchodźcy, muzułmanie, Żydzi, zakamuflowana opcja niemiecka, lekarze, nauczyciele, kobiety z czarnego protestu, mityczny jakiś gender, mykot czy sędziowska kasta. Lista nie jest pełna. Ten reżim potrzebuje wroga, potrzebuje napuszczać na niego społeczeństwo, bo jeżeli tego wroga nie będzie, to ludzie mogą w końcu dojść do wniosku, że największym ich wrogiem jest właśnie ten reżim, ta władza.
Nie udało się im to zrobić w Warszawie. Wczoraj w Warszawie na placu Defilad demonstrowało prawie 5000 osób. Nie udało się im tutaj, ponieważ jest tutaj nas ponad setka w niedzielę, w ciepły dzień i to jest nasz sukces. Tak długo jak jesteśmy solidarni, tak długo jak nie dajemy się zastraszyć, tak długo oni nic nam nie mogą zrobić. I tak długo będą bezradnie tylko patrzyli na nas, jak wychodzimy na ulicę i będziemy na tę ulicę wychodzić, ponieważ nie damy się zastraszyć. Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią! Chodźcie na kolejne demonstracje i pokazujcie we wszystkich możliwych miejscach, że się po prostu nie zgadzacie na to, co serwuje tam nam ta władza, że się nie zgadzacie na to, żeby być terroryzowanymi i żeby być zastraszanymi. Dziękuję wam bardzo.
Jeżeli istnieje jakakolwiek zaleta obecnej strasznej sytuacji, tych przerażających czasów, w których się znaleźliśmy, to to, że sytuacja Margot może okazać się punktem zapalnym, swoistym katalizatorem tego, co codziennie nam robią. To może być początek polskiego Stonewall i tego sobie, i tego moim przyjaciołom, którzy również należą do społeczności, szczerze życzę.
Ale nie zwracam się do osób, które dzisiaj tutaj są, bo wiem, że każdy, który przyszedł na tą demonstrację, zdaje sobie sprawę z wagi problemu. Ja apeluję do osób, których tutaj nie ma, do osób, które swoim milczeniem i swoją biernością dają przyzwolenie na to, aby nienawiść niszczyła ludziom życie. Tak jak pewien polski poeta napisał, jeżeli dzisiaj przychodzą po nas, to będąc cicho, jutro mogą przyjść po was. Dlatego, że dzisiaj przyjdą po twoją siostrę, po twojego kuzyna, po twoich znajomych z pracy, ze studiów. I jeżeli nie zareagujemy, jeżeli teraz nie będziemy solidarni, nie staniemy ramię w ramię przeciwko nienawiści, jutro mogą przyjść po was. A kiedy przyjdą po was, możliwe, że dojdzie do skutku moment, w którym nie będzie nikogo, kto wyrazi wobec tego sprzeciw. Dziękuję.
Demokracja w tym momencie jest zagrożona i rozumiem tutaj przez to, że prawa człowieka są cały czas naginane, jakby agresja policji jest nadużywana. Ale chciałbym to bardziej sprowadzić do kwestii jednostkowych. Dlaczego tu jestem? I jeśli mówimy tu o demokracji, to musimy też spojrzeć na to, że osoba, która zniszczyła samochód
Cieszę się, że przyszliście, aby solidaryzować się z brutalnie aresztowaną w piątek Margot.
wartości 6000 zł, ma pójść na 2 miesiące do więzienia. A osoby, które
Margot ze Stop Bzdurom, aktywistkę,
przejęły kamienice, wyrzucały rodziny, tak naprawdę zostały uniewinnione.
właściwie nie identyfikującą się z żadną płcią. Margot zdecydowała, że będzie miała żeńskie imię i będzie posługiwała się żeńskimi końcówkami.
I to jest właśnie problem, który mamy w obecnej Polsce. Czyli prawo służy dla bogatych, dla silnych, a nie służy dla słabych i jednostek.
Akceptujemy to, szanujemy i w ten sposób, jak sobie życzy, określamy.
I to jest podstawa erozji naszej demokracji, że teraz nie ma równości i nie ma sprawiedliwości.
Zanim powiem coś więcej, to chciałabym Was tylko bardzo prosić o dystans społeczny. Postarajmy się zachować dwumetrową odległość od siebie i
Bo nie podoba mi się to, że część osób, właśnie jak tutaj powiedziano, jest równych i równiejszych.
A co chcecie osiągnąć takimi protestami?
Pokazać, że nie pozwolimy sobą pomiatać, pokazać, że nie pozwolimy na traktowanie nas jako osób gorszych i pokazać, że istniejemy i jesteśmy ludźmi.
Czemu protestuję? Protestuję przez to, że działania policji strasznie mnie zbulwersowały ostatnio. Jak patrzyłem, co się dzieje na ulicach naszego kraju, który tam przypomniały mi się czasy, których oczywiście nie znam ze swój na mój młody wiek, ale przypomniały mi się czasy, które opowiadała mi babcia i dziadek, że ZOMO biegało po ulicach i łapało ludzi. I jak zobaczyłem policjantów, to myślę, no kurczę, milicja. Milicja, która po prostu łapie byle kogo z ulicy, po prostu byle kogo, bierz tego, bierz tego, bierz tamtego, tak? Więc jak to zobaczyłem, to po prostu no, zbulwersowało mnie to strasznie. Byłem bardzo, bardzo zły, bardzo zestresowany, bardzo No nie wiem, niesmak. Taki czułem po prostu niesmak. Dlaczego w dzisiejszych czasach tak się robi? No i co trwa od dłuższego czasu? Od dłuższego czasu trwa nagonka, nagonka rządowa, nagonka organizacji, które zwą się pro-life, które w ogóle według mnie nie są pro-life, jeżeli o to chodzi. Wszystko. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? No, naprawdę jestem zbulwersowany tym, jak też postąpiono z Margot, że wzięto ją bez żadnych, żadnych po prostu podstaw prawie że prawnych. Ona sama chciała się oddać policji, a kiedy przeszli dopiero na krakowskie przedmieście, dopiero tam urządzili po prostu ustawkę, że chcieli pokazać, jak bardzo są silni, jak bardzo potrafią zgnoić człowieka. Po prostu. Jestem tu, żeby się temu sprzeciwić.